Cześć, to jest Wojtek Kowalski. Ma dwadzieścia cztery lata i pracuje jako kierowca ciężarówki. Dzisiaj jest dzień, w którym zaczyna się urlop. Zaczynamy odcinek. A więc tak. Dzisiaj zaczyna się urlop, ale dzisiaj jeszcze jedziemy do pracy. Więc teraz jedziemy do pracy. Mamy taką Skodę sportową. No i mieszkamy sobie w Darłowcu. Dzisiaj dostaliśmy wyjątkowo zlecenie jako kurier. Więc jedziemy tam, gdzie się dostaje paczki do dostarczenia. Więc jedziemy. Następnie chciałbym powiedzieć, że ten odcinek może trochę wyjść tak słabo, bo to jest pierwszy odcinek z R P. To jest jeden z pierwszych odcinków w ogóle na moim kanale. Przez co nie umiem za bardzo montować filmów. Więc ten film może wyjść trochę słabo. Nie zdziwcie się po prostu. Bo taki trochę drift wyszedł. Jedziemy pięćdziesiąt. Jest brzydka pogoda. Ojoj, najechaliśmy na krawężnik. Chwila. O nie. O nie. Lekko tutaj się autko obrysowało. No ale dobra, nic się poważnego nie stało. Tylko się to autko obrysowało, więc jedziemy dalej. Tylko musimy tutaj jakoś zawrócić. No i jedziemy. Trochę damy mu gazu, ale przed rondem się zatrzymamy. Okej. Jezu, jak ten pan jeździ. Trochę mu to słabo wyszło, a my bierzemy paczkę. Do Bobrowic mamy. No to wyszłoby na to samo, jakbyśmy pojechali do pracy na wziąć tira.
No więc jedziemy. Za chwilę będziemy mieli tą długą prostą w Domasławicach. O! Tutaj, tutaj ktoś się ciężarówką rozbił. Zaraz damy tu gazu na prostej. No, autobus znowu na pod, pod prąd wyjechał. No i przyspieszamy. O! dwieście na godzinę. Zakręt, ale na szczęście nasza Skoda jest przyczepna. Jedziemy sto czterdzieści, no i musimy przyhamować. O, tu ktoś jedzie Volvo. Dobra, super, jasno się robi. No i niestety za chwilę będzie stęczkowo. Na szczęście pociąg nie jedzie na razie, ale jak, jak dojadę, to może się zacząć zamykać. To wtedy będzie... Wtedy będzie najgorszy scenariusz. To wtedy będzie najgorszy scenariusz. <laughs> Tu ktoś <laughs> stoi na torach. Dobra, nic nie jedzie. O, <laughs> coś się zepsuło tam z autkiem. Jedziemy sto, sto pięćdziesiąt, trochę chyba za szybko. Dobra, hamujemy. Whee! Jedziemy dwieście i się zbliżamy do radaru. Wojtek hamuje. No i da radę, bo Skoda ma dobre hamulce. Tak nasza Skoda sobie wygląda w środku. O, ktoś, ktoś jedzie z bardzo głośną muzyką. O, dobra. Dojeżdżamy już. To sobie tutaj gdzieś zaparkuję. No i, no i na awaryjkach sobie stanę. O, prawie tir nas przejechał. No i przechodzimy na drugą stronę. Trzeba się rozejrzeć. Jedzie tir.
Więc grzecznie poczekam, aż przejedzie. No niestety tutaj w P C D... No niestety tutaj ludzie nie, nie patrzą za bardzo na roleplay, mimo tego, że to jest taka roleplayowa gra. O, dostaliśmy dziewięćset złotych. Dobra, teraz nic nie jedzie. Nic nie jedzie. No dobra. No to wsiadamy. Nic nie jedzie z drugiej strony. Przejedziemy sobie przez Smardzewo. Sobie pojedziemy do Smardzewa, do rodzinki. Dobra, zobaczymy przy ilu na godzinę Skoda przestanie przyspieszać. Na razie jedziemy sto pięćdziesiąt. Albo lepiej tego nie robię, bo się zawieszenie zepsuje. No hamujemy. No i do, do, do sześćdziesięciu. Tu i tak każdy jedzie dwieście. Dajcie znać, czy moje auto nam, wam się podoba. Czy auto Wojtka się wam podoba. Oni mieszkają w Smardzewo siedem. Nie, Smardzewo osiem. Nie ma ich. No to jadę. Jadę dalej. No to wracam do, do domu, bo co mam robić? A. Wojtek ma też drugą pracę jako kurier. Wojtek ma drugą pracę jako kurier. Przez co on może sobie dowozić paczki, kiedy mu się nudzi i kiedy chce. Dobra, wracamy do odcinka. Dobra, jedziemy sto siedem, sto dziewięćdziesiąt no i hamujemy. Bo to jest skrzyżowanie. Postanowiłem jednak, że jadę po kolejną paczkę do Ulenberga w Malechówku. Niestety robi się noc, co utrudnia nam sprawę życia. No bo noce na Pomorzu są bardzo ciemne. Zresztą sami zobaczycie, bo już wieczór jest. Jezus Maria, ktoś... Jezus Maria!
Ja pierdzielę. Ale się wystraszyłem. Ktoś tak nieprzepisowo jechał. O, jakaś dopasiona fura za mną jedzie. Chwila, muszę zobaczyć, czy nic się poważnego z autem nie stało. No, da się jeździć. Ale będę musiał oddać auto do autodudka. No dobra. Darłowiec. No tak, przypomniało mi się, że, no, <clears throat> że zamawiałem sobie, no tak, masz... Za- zamawiałem sobie kontrolera do Xboxa, który miał do mnie przyjechać w paczce i tak się składa, że akurat ja dostałem paczkę do, do swojego domu. Dobra, odłożę kontroler i pójdę chyba dalej rozwozić paczki. Włączę światła długie, bo tutaj nikt nigdy nie jeździ. Przyspieszę sobie. Skoro nikt tutaj nigdy nie jeździ, to sobie przyspieszę, bo tutaj też praktycznie nikt nie mieszka. O, <laughs> sąsiadowi na pole przejechałem. Trudno. Potem może pojawi się kolejny odcinek. Ja pier... <laughs> Ja, ale się wystraszyłem. Nagle B M K zaczęła trąbić. Okej. Tylko żeby żaden pociąg nie jechał. No! No wykrakałem! Najgorzej. O, jak się polonezem wepchnął przed tego D H L-a nieładnie. No i on teraz praktycznie stoi mi na czołówkę. Intercity do, do Słupska.
Dobra, rogatki się otwierają. Dobra, jedziemy już sto na godzinę. Trochę trzeba przyhamować. Ale powiem wam, zamierzam się przeprowadzić z Darłowca. Dlatego, że w Darłowcu jest taka nieładna droga. Zaraz wam pokażę zresztą. Od strony Darłowa i od strony Domasławic jest taka brzydka droga. No to jedziemy z paczką do Darłowca i pokażę wam tą drogę i skończymy ten odcinek. Zaraz kolejny będę nagrywał. Najpierw tego dodam, żeby się nie pomylić. <clears throat> Jedziemy dwieście na godzinę. A w następnym odcinku mój kolega chce u mnie zamieszkać. Więc w następnym odcinku mój kolega się do mnie wprowadzi. Więc będzie ciekawie. Jeszcze najprawdopodobniej jeszcze nie wiecie, jaki kolega, bo to jest pierwsza część R P. Zobaczcie, jaką ja tutaj mam błotną drogę. Tutaj trzeba na maksymalnych światłach jechać. Dobra, to ja parkuję. Tam jeszcze mam przejazd kolejowy, to mi co chwilę pociągi ryrają nad głową. Dobra, a więc wjeżdżam już do domu. I kończymy ten odcinek. Ja idę spać. A my kończymy ten odcinek. Na razie i cześć.